To jest wyjątkowy dzień, to jest rocznica przystąpienia Polski do NATO. NATO to nie tylko Stany Zjednoczone, to też inni sojusznicy i Polska może być bezpieczna. Jest na pewno ważnym elementem naszych sojuszy międzynarodowych i w Unii Europejskiej, i w NATO. Jesteśmy tutaj na granicy wschodniej flanki w Włodawie, z burmistrzem Włodawy.
Witamy tu w miejscu, gdzie zaczyna się Unia Europejska, gdzie zaczyna się NATO.
Ale tutaj, słuchajcie, nad rzeką do niedawna było dużo drzew, gęsto było drzew. Te drzewa zostały wycięte pomimo protestów, pomimo interwencji posłanki Darii Gosek-Popiołek i mojej. I dzisiaj ten brzeg rzeki jest zupełnie goły. Wycięcie drzew spowodowało tylko tyle, że nasze służby, nasz polski brzeg rzeki jest widoczny jak na dłoni dla obcych służb. Mimo że jeszcze w styczniu Ministerstwo Obrony Narodowej wraz z przedstawicielami wojska przyznało, że dzika przyroda powinna być i jest naszym sojusznikiem w obronności. Pokazują to doświadczenia Ukrainy, mokradła, rozlewiska, dzikie brzegi rzek, ale również właśnie drzewa, lasy są naszym zabezpieczeniem naszych granic, naszego bezpieczeństwa i powinniśmy o nie dbać i włączać je w element naszych systemów obronnościowych. A tymczasem tutaj przyjechano i wycięto wszystko jak leci. Tak to nie powinno wyglądać i mam nadzieję, że to się już więcej nie powtórzy. Jako kandydatka na prezydenta zadbam też o to, żeby dzika przyroda, dzikie lasy, rozlewiska i torfowiska były elementem naszej infrastruktury obronnej, a nie czymś, co się uważa za przeszkodę w obronności.